Kolejny raz spotykamy się z czytanką Malowany ul. Wiemy już z poprzedniej lekcji, że bohaterką tej czytanki była pszczółka Bze Bze. Mała pszczółka, która pierwsza obudziła się w ulu i pierwsza wyleciała na łąkę. A gdy wyleciała na tą łąkę, to zauważyła na łące malarza, który pięknie malował. Tak jej się ta czynność spodobała, że postanowiła zanosić farby do ula i też malować na ścianach ula taką właśnie piękną łąkę. Łąka była piękna, kolorowa, bo zawierała mnóstwo kolorowych kwiatów. Gdy zauważyły to jej koleżanki robotnice, to złożyły skargę u królowej w ulu, że Bze Bze nie pracuje. I za karę królowa kazała pracować Bze Bze przy zalepianiu woskiem komórek pszczelich. Bze Bze była bardzo zmartwiona, bo chciała przecież namalować piękny obraz. Ale królowa stwierdziła, że nie jest to praca, więc musiała po prostu ją posłuchać. Zalepiała te i ugniatała woski, i zalepiała plastry, ale gdy nadeszła zima i nie było już na łące kwiatów, bo wszystko było przykryte śniegiem, w ulu zrobiło się bardzo ponuro, to królowa wybrała się na spacer. Kiedy tak spacerowała korytarzami ula, zauważyła piękny obraz kolorowej łąki. Wezwała więc do siebie pszczółkę Bze Bze i ją przeprosiła. Powiedziała: przepraszam cię, moja droga, teraz dopiero zrozumiałam, że twoja praca, choć tak inna, jest także nam wszystkim potrzebna. Wybacz mi, że cię niesłusznie ukarałam. I gdy nadejdzie wiosna, wymaluj mi na ścianie kwitnącą gałązkę jabłoni. Czy praca pszczółki była potrzebna? Oczywiście, że była potrzebna, bo w ten sposób szary, smutny ul zimą rozweselił się. Czy była to też praca? Oczywiście, bo również malarz pracuje i to ciężko pracuje, żeby stworzyć jakieś oryginalne dzieło. Pomyślmy teraz jeszcze, czy praca malarza jest cięższa od pracy robotnic w ulu? Oczywiście nie, ale musimy zapamiętać, że jest tak samo ważna. Kiedy już wiemy, jak przebiegała historia naszej pszczółki Bze Bze, to przechodzimy do ćwiczeń na stronę 40. A na stronie 40 mamy zadanie pierwsze. Na podstawie opowiadania Malowany ul wklej obrazki we właściwej kolejności i podpisz je obok całymi zdaniami. Wykorzystaj czasowniki z ramki. Mamy tutaj czasowniki malowała, naskarżyły, ukarała, doceniła. Szukamy w nalepkach ilustracji i myślimy, co było najpierw. Tak?
Wyszukujemy ten obrazek, a następnie wklejamy, a następnie obok w liniach układamy zdanie właśnie z jednym z czasowników, aby nam powstał jakby taki plan wydarzeń. Kiedy już to zrobicie, przejdziecie do zadania drugiego. A w zadaniu drugim mamy następujące polecenie. Połącz początki zdań z właściwymi zakończeniami i zapisz utworzone zdania w zeszycie. Napiszecie temat w zeszycie malowany ul, ułożycie zdania. Pszczoły zbierały miód. Praca bze bze była pożyteczna i potrzebna. Mała pszczółka malowała ule. I do tych początków zdań musimy dobrać zakończenia. Sobie myślimy, pszczoły zbierały miód, by zimą nie zginąć z głodu. Praca bze bze była pożyteczna i potrzebna, bo sprawiała radość innym pszczołom. Mała pszczółka malowała ule, bo spodobało jej się to zajęcie. Zauważcie, że wyrazem łączącym, spójnikiem jest słowo by albo bo. Przed by albo przed słowem bo stawiamy przecinek. W zadaniu trzecim przeczytaj zdania i podkreśl w nich wyrazy należące do tej samej rodziny co wyraz pszczoła. Zapisz podkreślone wyrazy. Każda pracowita pszczoła zbiera nektar i pyłek, zapyla kwiaty, wytwarza zdrowy miód. Pszczółki podczas budowania plastrów wydzielają wosk. Miód i wosk wybierają z uli pszczelarze. Wosk pszczeli wykorzystuje się do produkcji świec. Takie świece pięknie pachną miodem, gdy się je zapali. Dowiadujemy się z tego tekstu, że pszczoły wytwarzają miód i wosk. Wosk służy do produkcji świec, a miód służy ludziom po prostu jako pokarm. Słodki pokarm, smaczny pokarm. Czasami można powiedzieć, że pyszny. Musimy więc znaleźć teraz wyrazy pochodzące z rodziny pszczoła. Pszczoła, szukamy, mamy w pierwszym zdaniu pszczoła. Śledzimy wzrokiem następne zdania. Widzimy pszczółki. Tak, szukamy pszczelarze, pszczeli. I te wyrazy podkreślone trzeba zapisać tutaj w linijce. Ułóż zdania z połączeniami wyrazowymi. Pracowite pszczoły, miód pszczeli, wosk pszczeli.
Każdy z Was już samodzielnie ułoży te zdania, pamiętając, że jedno zdanie musi być z pierwszym wyrażeniem, drugie z drugim, a trzecie z trzecim. W zadaniu piątym mamy następujące polecenie. Skreśl spółgłoski miękkie. Odczytaj kolejno pozostałe litery i zapisz hasło ukryte na plastrze miodu. Skreślam głoski miękkie i muszę pamiętać, że głoska miękka może być zmiękczona przez kreseczkę lub przez i. Tutaj widzę, że jest to zmiękczenie przez kreseczkę, więc wszystkie literki, wszystkie głoski zmiękczone przez kreseczkę po prostu skreślam. Kiedy już to zrobię, to czytam po kolei literki, a te literki dadzą mi rozwiązanie. To rozwiązanie muszę zapisać po prostu tutaj w liniach. W zadaniu szóstym przeczytaj zagadkę i wpisz w okienkach jej rozwiązanie. Ma go przygoda i przepiórka, ale nie miała mała pszczółka. Nie szukaj go w pszczelim rodzie, bo to wcale nie jest w modzie. Ma go też przyjaciel pieprz i przyprawa. Jaki to dwuznak, to łatwa sprawa. No myślę, że już wiecie, o jaki dwuznak chodzi. Wypisz z zagadki wyrazy z RZ po spółgłosce P i wyrazy, w których po P występuje szy. Najpierw patrzymy na RZ. Przygoda, przepiórka, przyjaciel, pieprz, przyprawa. Zapisuję tutaj te wyrazy. A potem patrzę na szy po spółgłosce P. Pszczółka, pszczelim. I zapisuję tutaj wyrazy. No i oczywiście muszę odczytać, co mi mówi nasza klasowa papuga, że po spółgłosce P piszemy RZ. Wyrazy należące do rodziny wyrazu pszczoła, na przykład pszczelarz, pszczelarstwo, pszczeli, to wyjątki. Po P piszemy w nich szy. I bardzo proszę, ten tekst tej ramki przepiszcie do zeszytu i zróbcie ramkę wokół tego tekstu, aby nam było łatwiej zapamiętać, że po wyrazie w rodzinie wyrazów od pszczoły piszemy szy zamiast RZ po spółgłosce P. Życzę miłej pracy.